Szeroko promowana i przez wielu akceptowana. Kilka tygodni temu przez europosłów Parlamentu Europejskiego przegłosowana nawet jako rzekome prawo człowieka. Ale żadne głosowanie, żadne referendum, żaden idol, noblista, naukowiec czy celebryta nie obroni tezy, że aborcja to najlepsze, co kobietę spotkało. Każda aborcja zawsze zabija dwa razy. Dziecko i jego mamę. Dziś o aborcji z jej, kobiecej perspektywy. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Żaden spór o aborcję nie jest tylko teoretyczną dyskusją. Podmiotem tej debaty, która będzie się toczyła do końca świata, zawsze jest konkretna osoba, a raczej osoby. W naszych dyskusjach o aborcji stajemy po stronie bezbronnego, nienarodzonego dziecka, które samo nie potrafi się obronić, a któremu ze strony nas, dorosłych, należy się najlepsza opieka, szacunek i po prostu miłość. Ale czy potrafimy też stanąć po stronie kobiety, jego mamy i usłyszeć jej żal, ból, czasem strach, po to, by jej realnie pomóc? Idealnie jest, gdy dziecko rodzi się w związku osób, które przyrzekały sobie uczynić wszystko, aby ich małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Wówczas ma największą szansę na zbudowanie bezpiecznych więzi z bliskimi osobami, a więzi te staną się dla niego najlepszą wyprawką na całe życie. Jest to też idealna sytuacja dla kobiety, która od początku może czuć wsparcie opiekuńczego męża, partnera. Niestety wiadomość o mającym urodzić się dziecku nie zawsze jest przyjmowana ze spokojem, radością, miłością. Wszyscy wiemy, że takie sytuacje się zdarzają, że czasami informacja o ciąży jest dla kobiety źródłem smutku, żalu, może poczucia winy, gniewu, niewyobrażalnego lęku. Z tak trudnymi emocjami na pewno mierzą się nastolatki, które zadają sobie pytanie, a co ze szkołą, co z maturą, co z moimi studiami, z moją przyszłością. Ciąża bywa źródłem lęku dla matek żyjących w biedzie. Jak sobie poradzimy, kiedy już teraz ledwo wiążemy koniec z końcem? Czasami trudno cieszyć się także wtedy, kiedy kobieta zostaje porzucona przez partnera i wie, że spadł na nią ciężar samotnego macierzyństwa. Zadaje wtedy pytanie, czy sama dam radę, czy sobie poradzę. Niełatwa i skomplikowana jest też na pewno każda sytuacja, kiedy w ciąży zachodzi poważnie chora kobieta. Wtedy wraca do niej to trudne pytanie, a jeśli umrę, co wtedy? Bywa, że przyczyną smutku jest też niestosowna reakcja otoczenia, które pozwala sobie na niedopuszczalne komentarze, głupie żarty. A po co ci kolejne dziecko, skoro już macie czworo? Nie szkoda ci życia, żeby znowu pakować się w pieluchy? Może poszłabyś lepiej do pracy, pomyślała o swojej karierze, o swoim rozwoju. Jakby bycie z dziećmi ten rozwój zatrzymywało. Bolesna jest także zawsze niepomyślna diagnoza prenatalna dla nienarodzonego dziecka. Jak sobie poradzę z opieką, wychowaniem tego dziecka obciążonego, chorego.
Zdarza się także, że dziecko nie poczyna się z miłości, ale z przemocy. Która kobieta nie pomyśli wtedy, jak żyć z dzieckiem, które do końca życia będzie mi przypominało o tych trudnych chwilach. Kiedy z różnych powodów kobieta nie chce lub nie potrafi szukać pomocy na zewnątrz, może pomyśleć aborcja. Choć zdaje się, że wtedy jest ona łatwym, szybkim rozwiązaniem realnego problemu przecież, jakim jest nieoczekiwana ciąża, w rzeczywistości pozostawia ona trwały ślad w organizmie kobiety, która odczuwa jej skutki psychiczne i fizyczne. Ale dlaczego to mówisz? Ktoś zapyta. By usprawiedliwić aborcję? Nie, żeby zrozumieć. Żeby zrozumieć i potem realnie pomóc. By pomóc wcześniej, jeszcze przed podjęciem tej tragicznej decyzji, jaką jest przerwanie życia własnego dziecka. Ale one krzyczą na ulicy, że tego chcą, że lubią mieć aborcję, że to przecież jak połknięcie tabletki, powie ktoś inny. A ja podsunę wtedy literaturę naukową o przyczynach decyzji aborcyjnych. Tak, pewnie, są kobiety, które dokonują aborcji, bo wybierają karierę, bo mówią, że nie chcą być w ciąży, bo nie chcą przytyć, albo po prostu nie planowały dziecka, ono nie pasuje do ich wizji świata. Ale z literatury naukowej dotyczącej przyczyn decyzji aborcyjnych wyłania się też zupełnie inny obraz. Obraz kobiety głęboko skrzywdzonej i ofiary. Najpierw ofiary nieodpowiedzialnych mężczyzn. Z badań niemieckich wynika, że aż 40% kobiet dokonuje aborcji, bo nie ma wsparcia w odpowiedzialnych mężczyznach. Badania kanadyjskie z kolei pokazują nam, że kobiety zgłaszające się na aborcję dużo częściej są ofiarami przemocy psychologicznej, fizycznej i seksualnej ze strony partnera. Badania amerykańskie? Wniosek przerażający. Kobiety, które były wykorzystywane seksualnie w dzieciństwie, dawno temu, dokonują aborcji o 50% częściej niż kobiety, które nie mają w swoim życiorysie tak trudnego doświadczenia. Jeszcze inne badania, także amerykańskie. Prawie 70% kobiet dokonujących wczesnej aborcji wśród przyczyn wymieniało obawę o reakcję innych osób na posiadanie dziecka. Czyli co? Czyli bało się mojej, twojej, naszej reakcji. Co ludzie powiedzą, że jestem w ciąży? Dla mnie to najmocniejsze punkty w rachunku sumienia. Co ja zrobiłam, by pomóc mamie, która się waha? Co zrobiłam, by i ją, i dziecko ocalić od aborcji, otoczyć opieką? Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka prowadzi telefon zaufania ProLife. Warto zanotować jego numer, mieć go w portfelu czy w komórce, by kiedyś, jeśli będzie taka potrzeba, podać go mamie, która nie cieszy się z dwóch kresek na teście ciążowym. Feministki mówią, nie będziesz szła sama. I my powiedzmy, mamo, nie jesteś sama. Zapraszam do zaglądania na naszą stronę internetową, obserwowania naszych profilów w mediach społecznościowych i subskrybowania kanału na YouTubie. Do zobaczenia.